Opady deszczu w kwietniu pobudziły wegetację roślin w ogrodzie botanicznym w Kielcach. Już odbyły się pierwsze koszenia, wysiewane są zboża w dziale roślin użytkowych, przycinane są byliny i róże.
Róże zakwitną w tym roku później ze względu na tą opóźnioną wegetację wiosenną i myślę, że w połowie czerwca będziemy mogli w pełni kwitnienia podziwiać naszą różankę.
Ale kielczanie, którzy w czasie majówki zajrzą do ogrodu, będą mogli nacieszyć oczy kwiatami.
W ogrodzie botanicznym w Kielcach w pełni kwitnienia rośliny cebulowe. W tej chwili takimi dużymi połaciami kwitną u nas narcyzy, ale kwitną też na żółto jeszcze forsycje przy wejściu do ogrodu albo tak jak tutaj wokół nas magnolie, chociaż one wrażliwe na te minusowe temperatury, które w tych ostatnich dniach nam doskwierają, więc mam nadzieję, że te kwiaty jeszcze się utrzymają przez te kilka dni do otwarcia, do pierwszego maja.
W tym sezonie w ogrodzie pojawią się ciekawostki, między innymi kolorowe rabaty w kształcie kontynentów oraz kolekcja roślin pasożytniczych. Goście ogrodu mają do dyspozycji jedenaście hektarów, a to oznacza, że w czasie zwiedzania można zachować bezpieczne odległości. Oczywiście przebywanie wśród przyrody ma same plusy.
Jest to forma relaksu, forma mm, odstresowania się. Przyroda działa w ten sposób na nas, że jesteśmy w stanie się łatwiej zrelaksować i pewne stresy dnia codziennego od siebie odrzucić. Także ja serdecznie zapraszam do ogrodu. Można wziąć ze sobą kocyk, można tutaj spróbować u nas pikniku na trawie, bowiem te trawniki, które my mamy w ogrodzie, to są trawniki użytkowe, więc proszę nie bać się z nich korzystać.
Teraz tylko mocno trzymamy kciuki, żeby w długi weekend majowy dopisała pogoda.